No ziewanie hit. Haki! Ja chciałam, żebyś przyszła do mnie. A nie tam ziewasz. Idziesz? No świetnie, super. Nie będę matka. Ja tu mam lepsze sprawy. Siemanko. Tak, bo ja spałam i teraz muszę ziewać, żeby się dotlenić. No chodź, bo dzisiaj impreza. O, współczuję czyszczenia Ontario, jak zawsze. Chodź, Haki. Dawaj. Ona nie idzie. O, idzie, dobra, poszło. Idzie koń. No to dawaj, koniu, chodź, chodź. No chodź szybko. No chodź tutaj szybko do mnie, chodź, słonko. Ale tu wieje na tym pastwisku, co? No cześć, hello. No proszę, jabłuszko dla ciebie. W nagrodę, no. Proszę. O, ja cię, myślałam, że Ontario tylko taki brudny. A tu jednak się okazało, że Hakamada też postanowiła sobie dzisiaj na imprezę zrobić panierkę, słuchajcie. No świetnie. I myślisz, że ja to będę czyścić? Tak, bo kto inny, tak? Bo kto inny. To witajcie w kolejnym vlogu, moi drodzy. Vlogu, w kolejnym filmie, w sumie powiem vlogu, bo nie wiem, czy to można vlog nazwać, do vloga zaliczyć. A ja pierdzielę, a z tej strony to już w ogóle jesteś cała brudna, cała. Daj buziaczka. Ale buzia... No buziaczka mi nie dała. Buziaczek tu. Tu. Świetnie, super, no. Dzisiaj imprezka Simonki. Simonka robi urodziny, więc idę teraz z powrotem pod wiatę, żeby wyczyścić tego os... kurde, usmorucha, usmorucha, osmorucha, o tak powiem. Chodź, osmoruchu. Co jest? Kurde. Ty, a gdzie ty tam? Zwiała mi. Patrzcie. Gdzie ty tam poszłaś? A, ty masz swoje ścieżki. Dobrze, przepraszam. Ja idę tą ścieżką, bo tutaj nie ma błota. Ty możesz iść błotną. Nie ma sprawy.
Ośle. Chodź, ja mam tutaj mlecika. Ostatni w tym sezonie. Spójrz, zobacz. Halo! Nie chcesz mlecika? No nie kocha mnie. Simonka, ja wiem, że lubisz gnój.
Ja?
No, ale możesz przyjść tu na chwilę?
A ja tylko tą jedną kupę, bo mnie tak drażni, że tutaj jest jedna kupa.
Świetnie.
Pija.
Dobra, wszystkiego najlepszego, samych zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Kurwa, nie da się tego nagrać chyba, poczekaj, ja to przestawię może.
To jest niebezpieczne dawać sprzęt przy tych drzwiach, wiesz?
O, teraz lepiej, no.
Da. Ja.
Nie ma cię, nie widać w ogóle. No, zdrowia, szczęścia, pomyślności, e, sukcesów w Ontario, jak zawsze. Dobrych ocen już ci nie będę mogła <laughs> życzyć. Już nigdy, czaisz, nie mogę ci powiedzieć, że dobrych ocen.
Ej, ale ja też ci nie życzyłam dobrych... A nie, nie, ja ci jeszcze życzyłam, bo na koniec roku, no tak. Tak, bo ja ci...
Co koniec roku? Aha, dobra.
No bo ty miałaś w kwietniu, to jeszcze na koniec roku ci życzyłam dobrych ocen.
A teraz już nie można, teraz już Simonka pracuje, to e, miłej pracy ci życzę.
Mniej pociachowanych łap.
Tak, żebyś zarabiała więcej, jak najwięcej, żebyś spełniała swoje marzenia. E, I tak tutaj prezencik. Myślę, że trafny i to, co chciałaś e, ode mnie dostać na spróbowanie, proszę bardzo.
Wow. Wow.
Możesz pokazać e, widzom.
Wow, no. Dobra, to dziękuję bardzo. To tam ja muszę podejść bliżej, czy nie?
Znaczy nie, no ja to mogę nagrać w sumie.
Aha, dobra. Jest picie dobre o smaku waniliowym. Nie przeczytałam. Waniliowym. Myślałam, że to jest banan.
No.
Ale o smaku waniliowym, dobrze.
A powiedziałaś, że waniliowy chcesz, bo na banan już piłam.
Tak, wiem, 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 wiem. Waniliowe chciałam spróbować, moi drodzy. Więc mamy o smaku waniliowym yy, pysznego szejeczka.
To jest jedzenie, no.
Jedzenie takie do picia, moi drodzy, yy, jak się jest długo w stajni.
O, tak właśnie.
O. Mamy też, oczywiście już pokazuję same słodycze. O, o, o.
O. No. To właśnie niedawno dostałam.
Baton. Baton.
Tak, to dziś.
White chocolate, yy, czyli z białej czekolady.
No i też do jedzenia taki był.
Też do jedzenia jest, tak. Z tej samej firmy, moi drodzy. Baton. Ogólnie.
Do jedzenia, no.
Dobra, lecimy dalej. Mamy... A teraz ci po... teraz powiem ci śmieszną historię z tym. Uwaga, moi drodzy. Wczoraj byłam w galerii.
No.
W Empiku. Empiku, Paulina!
Ja już widziałam.
I co Monia chciała mi wczoraj kupić?
Na Dzień Dziecka tą storkę.
Moja mama mi wczoraj chciała to kupić na Dzień Dziecka.
I co, nie kupiła?
Nie, powiedziałam jej, nie kupuj mi tego, e, kup mi bryloczek ze Snape'em, bo był. I kupiła mi bryloczek z...
Ale jak ja byłam, nie było ze Snape'em, czaisz, ja patrzyłam.
Był, był, kupiłam wczoraj, był bryloczek ze Snape'em, mam do kluczyków do Korsy.
Że było.
Powiedziałam, kup mi bryloczek ze Snape'em, bo chciała mi to kupić na Dzień Dziecka. Także Wewi po prostu.
No, teraz masz, no, to i to.
Także mam to i to.
Masz.
To mi chciała moja mama wczoraj kupić, ale powiedziała mi, żeby tego nie robiła, bo, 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 bo żeby kupiła bryloczek ze Snape'em. Wow, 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 wow. Wewi dobrze wiedziała, w jakim ja jestem tym domie, moi drodzy.
<laughs> Tak. Takie sweetery, to ten ze Snape'a, tak, na pewno, dobra.
Tak, to ty ze Snape'em, tak? Dziękuję bardzo, dziękuję.
Tak.
Moi drodzy, mamy bardzo piękny portfel Harry'ego Pottera.
Semka wszystko z Harry'ego Pottera.
Słuchajcie, będę miała na moje y, wydatki tutaj y, z kucykiem idealny, słuchajcie, z przedziałkami na karty, ze wszystkiego i będę...
Nowy, przechowywać tam e, weterynarz, pięćset złotych.
Także mamy y, y, portfel z Harry'ego Pottera, moi drodzy. Wow. To jest po prostu cały Harry Potterowy prezent, moi drodzy.
Tak.
To jest po prostu...
To jest to, to musiałam.
Chodź. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Idę jeszcze po resztę zobaczyć, odszukać jakieś coś, co...
No jeszcze, jeszcze nagramy, co Simonka dostała od innych.
Idę. Aha.
No, teraz.
I ja miałam urodziny czternastego maja, czyli w piątek, ale dzisiaj robię imprezkę urodzinową. O.
Tak.
Tak, no. Dobra. To jest prezent od Wiktorii, która czyści jątka. Tam.
E, no, to pokazywałem.
No. I dostałam wielkiego lizaka z waty. To jest... Nie. Co to jest?
Czekaj, trzymaj tak, no. To piankowy.
Nie, piankowy, lizak piankowy, piankowy, piankowy. Dobra, ale wygląda jak z... Dobra, to nieważne. Yy, także no. Tu mamy kolejne takie co... Aha, aha, a że to tak. Z gorącej czekolady.
Aha, no.
Takie coś. I to się takie rzeczy robią.
No, a pokaż w środku, co to <laughs> wygląda, o.
Musiałam skojarzyć, co to jest.
Lul.
Dwa. Czyli Kinder Niespodzianka.
O, najlepsze.
O, nie, ma, nie wiem, czy mogę.
To jest moje ulubione.
No, Kinder Niespodzianka i Kinder Joy i w ogóle wszystko, co z Kindera, to jest po prostu smak dzieciństwa, moi drodzy.
Tak.
E, ja w ogóle bym chciała pracować przy czekoladzie Kinder, a nie jakiegoś Lindora, ale no nie, nie mamy w Polsce.
Ej, straciłaś swoją pracę, ale dobra.
Mamy, ale ja im mówiłam na live'ie, ci co byli, to wiedzą.
Aha, dobra.
Mamy tutaj lizaka, super ekstra bitmoy.
O, ja widziałam go, chciałam go.
Chciałaś go?
No, bez kitu ostatnio.
Mamy yy, mleko duszki, moi drodzy.
Takie kurde, ciekawe. A tutaj w ogóle lokowanie jakichś produktów, przepraszam bardzo, czy co?
To Wiktorii pytaj!
A kto mi za to zapłaci?
No, mleko duszki. A może akurat współpracę z tobą nawiążą. Będziesz dostawała mleko duszki, słuchaj.
Eee, ta z koniem. Ty pokaż torebkę z jakiej firmy, to już w ogóle, nie?
No tu. Bo y, jakby druga część prezentu jest w drodze.
A, dobrze.
Ale i tak wiem, co to będzie.
Czyli dzisiaj słodycze Simonka dostała.
I tak wiem, co to będzie. Domyślam się.
Ta wszystko wie, nie? Świetnie.
No bo podsyłałam, no to chyba wiem.
Dobra.
A tam stoi, się chowa, jest, nie przywitała się i w ogóle. Oczywiście zaczniemy też, proszę bardzo. Będę gruba, mówiłam. Części głównej. Co? Już?
<laughs> Nie, już dalej.
Części głównej, moi drodzy.
O, saszetka.
Mamy nerkę, bo ja byłam biedactwem i ja popsułam swoją nerkę z końmi.
Nie, czy tam pisze La Casa de Papel?
A!
<laughs> Nie.
Bella Bella ciao, Bella ciao, Bella ciao, ciao, ciao.
O ja pierdzielę. To jest mój serial. Ja pierdziu.
<laughs> Także tak.
To mój serial normalnie.
Byłam jednym człowiekiem, zepsułam swoją nerkę z końmi i potrzebowałam nerki, a że bardzo lubię ten serial, to
Kurde. Kurde, ostatnio sobie kupiłam koszulkę La Casa de Papel.
właśnie wczoraj widziałam. Też chciałam kupić, ale
Kurde. <laughs> Nie kupiła. Tam Bella Ciao pisało w New Yorkerze.
właśnie ja chciałam kupić taką z maską i napisem Bella Ciao, ale house był zamknięty wczoraj.
Ha!
I nie kupiłam. Tak samo chciałam kupić ze Stranger Things i też nie kupiłam, bo był zamknięty.
No nie no. No to dużo było tego, ale ja tego nie oglądam. I już koniec prezentu. Dobra, bo zaraz się rozładuję. Zobaczcie, jaki ładny, jakiego ładnego torta dostałam.
O.
Ciasto. Będziemy wcinać. Ja teraz y, testuję.
To dawaj. O.
Magda Gessler.
Nie, spoko.
No i ten jest najpiękniejszy, widzisz?
No i
Praktyka czyni mistrza.
no, ostatnie jeszcze jest.
Jeszcze czy nie?
Nie, to zostawimy, jak kamerzysta przyjedzie. Proszę. No, lepiej jeszcze do jedzenia nie tegowała włosy. Gdzie jest ten mój brzydki kawałek?
Dobre, dobre. Takie nie za słodkie, a jednak słodkie.
Cieniu zostawić, wiesz? By się nie roztegował, bo dobra. Taka masa.
A śpi, kochanie. Tarararararara, tararara. Koniec zasnęły. Kamada się zmęczyła w dzisiejszej loży. Yeah.
Obchodzić po szampanera.
Trzymaj.
Polałaś mi po palcu, będę mokra.
Mówię pod kątem.
Thanks.
Ty, bo tu trzeba było dwa kupić.
Mamy piccolo. Aki, chcesz?
Korek to trzeba. No nie.
Hamada. Kurna. Teraz to licz. No.
Nie.
Cwaniaku. Dobra, dobra.
Się tu się Nie, ale dobra.
Liścia?
Brzoskwiniowy jest dobry, no.
No chcesz czy nie? To tak wąchasz jak nie jest.
To też trzeba wyrzucić.
Chcesz? Tak? Dobrze.
O. Wlałaś też mnie.
No nie sądziłam, że on wystrzelił i może ten. Że...
Nie był wstrząśnięty?
Umył.
Bo ja to tak przekręcałam.
Tak, tak. Oblewasz. Siup, Mój koń się chyba nie wybiegał na tej lonży, naprawdę. O, proszę, jak brycha. Dawaj! Ej. Nie na pole! Zobacz, twoja... Nie tam, ziutek.
Coś pobiegli na drogę, chyba tak codziennie widać.
O, o. Tak, dziki koń musi się napić, oczywiście. Idziemy na spacerek, ale niestety lustrzanka mi się rozładowała, więc nagrywam telefonem, wybaczcie mi. Mam nadzieję, że jakość też jest dobra. Mimo wszystko. Dawaj, dawaj! Nie, żarcie. Dawaj haki! Ło, ło! Ale kurczę. Dobrze, że ona tutaj brzegiem sobie galopuje. Po tej ścieżce zaoranej. Iś! Świetnie. sto na dziesięć. A co klikam? Ha! Świetnie! Super! Dawaj, ziutek!
Ja już tak czuję. Bo dużo spacerów.
Tak. Aktualnie weszłam na sam szczyt góry. <laughs> I tutaj zaraz będziemy tam rozbijać piknik sobie. A chciałam nagrać hakamadę, jak tutaj wbiega, ale coś widzę, że dziewczyny nie dają rady. Oj, haki!
Dawaj! Chodź, chodź! Świetnie, super! Dobry. Dzień dobry. Taki mamy widok. Piękny. Nara. Esa.
I can feel you in my heart, you in my arms. Oh,
Haki!
I can feel you in my heart, you in my arms.
Patrzcie, gdzie ona biegnie. Haki! Koniu!
Oh.
Dawaj! Dawaj, Ziutek! Pięknie! dziesięć na dziesięć! Jedziesz!
I can feel you in my heart, you in my arms. Oh, I can feel you in my heart, you in my arms. Oh,
Zobaczcie, Mustanga z dzikiej doliny.
I can feel you in my heart, you in my arms. Oh, I can feel you in my heart, you in my arms.
I właśnie doszliśmy na szczyt. Trochę bardzo piździ, ale widoki, jak widzicie, jak widzieliście i widzicie, są przepiękne. Simonka, co ty na to? Tylko musisz głośno, bo cię nie słychać.
Ale co ja na to?
Na te widoki.
No, ogółem piździ, ale są ładne, polecam.
<laughs> Tak.
Tam na dole są sami.
Ja się z wami pożegnam, moi drodzy. Pa, pa. Tutaj tak wieje, że masakra, Hakuś troszkę sobie zeszła tam na dół. Te widoki są nieziemskie. Pokażę wam tą stronę. Tu nasza wieś. Tam Śnieżka. A to. A to te znowu te dwie. No, ale to znowu te, te dwa. One zawsze tu są.